W tym odcinku pokażę, jak zrobić właśnie taką bułeczkę, można powiedzieć. I jestem znowu z moją przyjaciółką, Amelką. I pokażemy. To trzeba tutaj pójść za poduszki, za tą poduszkę i tutaj pomiędzy... <laughs> Musi... Czekajcie chwilę, widzowie. Musimy się najpierw zm- z- zmienić coś innego, bo trzeba być też dosyć małym, żeby tam się zmieścić. Dobra, zmieniłyśmy się w coś mniejszego. Moja koleżanka jest małym pomidorkiem koktajlowym, a ja cytryną. I tutaj jest w różku się... Ach, trzeba najpierw tam przejść na upartego. Ogólnie cytryna to nie najlepszy pomysł, chyba że chce się przeciągać tam. Jednak cytryna jest trochę za duża i trzeba być pomidorkiem koktajlowym albo czymś, albo fistaszkiem, czy tam czymś jeszcze mniejszym. Oczywiście to też zależy, um, czy da się przycisnąć. I oto ten chlebek tak zwany. Do zobaczenia!